Dobry wieczór, witam na moim kanale i zapraszam na rozkład roczny dla Strzelca na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Strzelec. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi, Strzelec. Strzelec dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jaka będzie ogólna sytuacja w tym roku, drogie Strzelce? Jest to nadzieja na jakiś wielki projekt. Będziecie chcieli wiele osiągnąć, będzie to związane na pewno z waszą sytuacją zawodową. Albo macie już w głowie jakiś pomysł, albo ten pomysł, albo ten projekt, praca do was przyjdzie, ale ona będzie się wiązała z jakimiś dużymi pieniędzmi albo z, z taką trafną inwestycją. Ten as jest zawsze takim bardzo dobrym mm, sygnałem na, jakby na taką ogólną sytuację em, waszą. Dlatego, że to jest taka brama do dobrobytu. Macie drogę otwartą na e, osiągnięcie jakiegoś em, sukcesu finansowego. Musicie w tym roku, co będzie działało na waszym, na waszą korzyść, to będziecie musieli być bardzo ostrożni w waszych uczuciach. Będziecie musieli panować nad własnymi uczuciami. To zadziała, to zadziała bardzo dobrze, jeżeli będziecie umieli, będziecie wstrzemięźliwi w wyrażaniu uczuć, albo będziecie, wyrazicie pewną dojrzałość w wyrażaniu własnych uczuć. To jest takie, to wynika z takiego doświadczenia, być może życiowego, gdzie nabieracie takiego obycia w tym, na czym to wszystko polega. I korzystne dla was będzie po prostu taka, taki zdrowy rozsądek w uczuciach. I zdecydowanie nie powinno to wyglądać, nie powinni, nie powinny wami szargać jakiekolwiek emocje, to powinno być bardzo dojrzałe.
Jeżeli na przykład załóżmy jesteście w sytuacji, kiedy ta, ta sytuacja jest niekomfortowa i musicie się, musicie się po jakiejś stronie wypowiedzieć albo będziecie musieli się wykazać e, i ktoś będzie oczekiwał od was jakiegoś słowa, to wykażcie się dojrzałością. Wykażcie, że e, jeżeli decydujecie o czymś, no powiedzmy, że jest to sytuacja, gdzie zostaliście e, e, jakaś zupełnie prozaiczna domowa, to podejdźcie do tego w taki sposób bardzo dojrzały, gdzie mówicie o tym e, nieimpulsywnie, nie, nie podejmujecie takich ryzykownych działań, natomiast myślicie sobie w tych kategoriach takich, mm, to jest dla mnie sytuacja nowa, nie chcę się znajdować w tej sytuacji, to mnie rani, rozmawiasz o tym, ale nie pakujesz od razu faceta za drzwi czy kobiety, um, nie wyrzucacie się wzajemnie z sypialni. To jest bardziej na zasadzie, mam do ciebie o coś żal, porozmawiajmy o tym, pogadajmy o tym, ale to nie, to nie jest jakaś taka impulsywność. Więc, więc po prostu kontrolujcie własne uczucia i miejcie z nimi kontakt, co wasz, na waszą niekorzyść zadziała. To jest kolejny as. Na waszą niekorzyść będzie działała wasza impulsywność. Myślę, że jakiś nowy pomysł się w was narodzi. Będziecie myśleli, że to jest genialne i że będziecie musieli już coś z tym zrobić, ale to nie będzie dla was dobre, niestety. Z jakiegoś powodu możecie na tym stracić. Ten nowy pomysł, nowa idea, to działanie, um, które będziecie uważali za jakąś zupełnie nową ideę, taką, którą trzeba podjąć, w ogóle złoty interes. Nie. On nie będzie działał na waszą korzyść w tym roku. Ale raczej się zastanówcie albo w ogóle zrezygnujcie z takiego pomysłu. Pielęgnujcie to, co macie. Chociaż tu jest brama do dobrobytu. Zobaczmy, jak to się rozwinie w ciągu roku. Tu podzielimy to na trzy części. Od stycznia do kwietnia. Od stycznia do kwietnia pojawił Wam się wielki arkan.
Gdzie będziecie yy, mieli taką głęboką podświadomość. Będziecie dużo czuli, będziecie emocjonalni i widzicie, tutaj wyszła wam, wyszedł wam król kielichów. Panowanie nad swoimi emocjami, panowanie nad taką nad kontrolą własnych uczuć, bo będziecie bardzo rozemocjonowani od stycznia do kwietnia. To jest, to jest taka, taka sfera waszego życia, gdzie będziecie czuli taką subtelną energię księżyca. To jest trochę, to można porównać do takich zodiakalnych ryb, które mają, mają głębokie czucie, takie duchowe, przeżywanie tego jakichś różnych sytuacji na własny sposób, ale taki bardzo duchowy <clears throat> wewnątrz. Po prostu zagłębicie się, zagłębicie się we własne uczucia, zagłębicie się w jakieś takie sytuacje, które będą wymagały od was spokoju i bycia samemu trochę. Mm. Tak, ten, ten okres, ten okres od, od stycznia do kwietnia to jest podróż taka w głąb siebie, zrozumienie własnych uczuć, zrozumienie, czego pragniecie, czego chcecie, co jest dla was istotne. Być może będziecie właśnie musieli zrozumieć, to jest bardzo dobra rada dla was, że jeżeli zagłębicie się już te własne uczucia, będziecie musieli coś przepracować, coś zrobić, to nie działajcie impulsywnie, spróbujcie nabrać takiej, takiego dystansu i zawsze starajcie się spojrzeć na to, z, jakby z, gdybyście stanęli przed własną sytuacją, przed sobą i oglądali siebie z zewnątrz. Jak mogłoby to wyglądać? Zanim coś powiecie, zanim podejmiecie jakiekolwiek decyzje, przemyślcie, czy to będzie działało dobrze dla was, czy to będzie dla was korzystne, czy, yy, czy przez to zranicie kogoś innego, czy możecie to zrobić tak, aby nie krzywdzić nikogo. No to będzie taka głęboka podróż dla was w ten, ten okres. W kolejnym miesiącach, czyli od maja do sierpnia, to będzie okres, gdzie będziecie musieli uzyskać jakąś pomoc albo będziecie musieli poprosić o jakąś pomoc. Drogie strzelce. Bo żeby, żebyście mogli uzyskać e, spokój, będzie wam potrzebna, e, będzie wam potrzebna jakaś osoba, ktoś z zewnątrz, kto wam udzieli pomocy. Nie wiem, w jakim, w jakim to może, w jakiej to może być dziedzinie. Sprawdźmy, czego dotyczy ta karta.
Ona będzie dotyczyła y, waszej pracy. Będziecie musieli uzyskać pomoc w pracy. I będziecie musieli o tą pomoc sami zabiegać, sami je poprosić. Być może to właśnie będzie spędzało wam sen z powiek, bo wy myślicie, to jest rok, gdzie macie bramę do dobrobytu. Być może jest jakiś pomysł, który uważajcie na ten pomysł, bo on może się okazać nietrafiony. Wy od stycznia do kwietnia będziecie się zastanawiać, przeprowadzać jakąś, jakąś naprawdę konkretną podróż duchową. Będziecie się zastanawiać, będziecie, będziecie rozgrzebywać różne rzeczy, będziecie analizować. Być może to jest właśnie związane z tą decyzją, że będziecie musieli kogoś poprosić o pomoc, a wy ambitnie nie jesteście na to gotowi, ale będziecie musieli to zrobić. Bo tą pomoc uzyskacie, ale pod warunkiem, że y, sami o nią poprosicie, że, że, że przełamiecie y, jakieś swoje bariery, bo uzyskacie tą pomoc, jeśli o nią poprosicie. A jeśli tak będzie, uzyskacie tą pomoc, to świat po prostu wam się odwdzięczy. To będzie, to będzie naprawdę wspaniałe, szczęśliwe zakończenie. Bardzo szczęśliwe. I to może być sobota. Eee, to może być sobota, jakaś sobota. I to jest okres właśnie od września do grudnia. Jakaś sobota, w której wy poczujecie, wow, to jest tak właśnie miało być. Eee, czuję się szczęśliwy, szczęśliwa, spełniona. Dobrze zrobiłam, czy zrobiłem właśnie e, to, co, to, co, to, co zrobiłem, e, z tego powodu jestem bardzo szczęśliwy, nie żałuję żadnej chwili, jestem spełniony, czy spełniona. To są, e, to jest rok, w którym zadzieje się bardzo dużo, przeżyjecie wiele emocjonalnych chwil. To poproszenie o pomoc nie będzie dla was łatwe, dlatego że jako ognisty znak, mm, znak strzelca, który lubi działać impulsywnie, to takie grzebanie się w takich uczuciach i ta księżycowa energia, ona nie, ona nie jest dla was taką naturalną rzeczą. Więc ten początek roku um, i właściwie powiedziałabym większość roku, czyli od stycznia aż do sierpnia, będziecie pogrążeni w różnego rodzaju emocjach, dylematach. To wpłynie też na wasze, wasze odczuwanie spraw, ale pamiętajcie, korzyścią będzie dla was dojrzałość uczuciowa.
Powinniście myśleć w kategoriach, ja nawet sugerowałabym, żebyście po prostu rozpisali sobie za, przeciw e, i podeszli do tego tak zdroworozsądkowo, dojrzale, bo jeżeli będziecie działać w, w tych kategoriach, to naprawdę przejdziecie przez ten rok z wielkim sukcesem, pomimo że będziecie musieli o tą pomoc poprosić. I ta, to, to będzie związane z życiem zawodowym, z działaniem, z zrobieniem czegoś. To otworzy Wam naprawdę świetny, świetną taką, taką bramę do dobrobytu materialnego. I ta końcówka roku, to słońce mówi o tym, że naprawdę y, osiągnęliście to, co mieliście osiągnąć, że jesteście we właściwym miejscu i wy to naprawdę mocno odczujecie pod warunkiem, że, że, że zrobicie to co, to, to, co macie zrobić. Natomiast mówię, jedna rzecz, która mówi o przeciwnościach, to jest as buław, jakieś nowe spojrzenie, nowe działanie. Nie wkręcajcie się od razu w jakieś nowe działanie, nie działajcie impulsywnie. Strzelce, wy macie tendencję do tego, że mm, po prostu u was to są takie strzały, macie pomysł i idziecie po nie. Natomiast w tym roku zastanówcie się wcześniej, bo ten nowy, złoty pomysł może nie być dla was dobry. Mhm. A zobaczmy, jaka będzie istotna sprawa w tym roku. Strzelec. dwa tysiące dwudziesty drugi, strzelec. Strzelec. dwa tysiące dwudziesty drugi, istotna sprawa, nadzieja, obawy. Istotna sprawa, strzelce. Mamy znowu buławy. Musicie odkryć jakąś pasję życia. Istotną sprawą właśnie będzie yy, to takie działanie, ale z impetem. Co jest dla mnie odrobinę zaskakujące, bo w waszych przeciwnościach jest, żebyście nie działali impulsywnie. I ta istotna sprawa tutaj jest y, związana właśnie z takim, z taką waszą Z takim waszym działaniem, ale takim bardzo instynktownym, szybkim i takim na już jest pomysł, jest działanie. To jest jakaś właśnie bardzo istotna sprawa z tym działaniem, z tym takim, takim, e, takim, taką szybką energią, działającą, na już, ognistą. Zobaczmy, co będzie dalej. Wasze nadzieje. Macie nadzieję na zakochanie. Chcecie się zakochać. Albo chcecie poczuć uczucia od nowa. Chcecie mieć godnego partnera, chcecie mieć partnera na całe życie. Wasza nadzieja jest na spotkanie kogoś bliskiego, na jakąś bratnią waszą duszę. Takie macie nadzieję. Myślicie, macie nadzieję, że spotkacie w końcu kogoś, kogo będziecie kochać i kto was będzie kochał, żeby, że to będzie takie obopólne uczucie. Takie odnalezienie się w gęstwinie dusz. Na to liczycie. A obawy? Obawy macie, że będziecie musieli ciężko pracować. Wy nie chcecie cięż-, ciężko pracować. Wy nie chcecie ciężko pracować. Po prostu przeraża was, że wy będziecie musieli zakasać rękawy, przyłożyć się, robić coś systematycznie. E, będziecie obawiać się tego, że po prostu to będzie was kosztowało mnóstwo wysiłku, mnóstwo godzin pracy e, i takiego dużego zaangażowania. Tego się boicie. Boicie się po prostu e, codzienności i takiego życia zawodowego, ale takiego, które wymaga, wymaga od was poświęcenia. Wy nie chcecie po prostu ciężko pracować, drogie strzelce. Wy byście chcieli mieć taki złoty strzał. Obawiacie się pracy. A wynik? Wynik jest taki, że będziecie żonglować. Eee, <laughs> to są... Eee, będziecie musieli zrównoważyć takie potrzeby finansowe. Boicie się tej ciężkiej pracy, obawiacie się, bo liczycie na jakieś wspaniałe uczucie, żyjecie w sferze uczuć, to są wasze nadzieje. W tym roku chcecie się po prostu zakochać, nie, nie pracować ciężko. Natomiast jakby biorąc pod uwagę wasz poprzedni rozkład, wygląda na to, że trzeba będzie sobie troszkę ukrócić, trzeba będzie zobaczyć, gdzie można zaoszczędzić, albo z czego trzeba będzie zrezygnować.
I znowu nawiązujemy tutaj, że będziecie musieli kogoś poprosić o pomoc. Uzyskacie tą pomoc, ale wcześniej będziecie musieli właśnie, i teraz to nabiera sensu. Dlatego, że wy lubicie działać z impetem, lubicie działać um, szybko, um, najchętniej w podróży, najchętniej po prostu w jakichś takich intelektualnych sferach, filozoficznych, być może gdzieś tam um, jakichś uniwersyteckich. E, Lubicie pracować intelektualnie, boicie się ciężkiej pracy fizycznej. E, Natomiast może się okazać, że wy będziecie musieli po prostu zmienić tor myślenia i sposób działania, trochę sobie przykrócić w tym roku, trochę spróbować zrobić taki bilans, gdzie możecie zaoszczędzić, bo, bo to będzie bardzo istotne, żebyście zmienili sposób działania, trochę te potrzeby finansowe sobie, że tak powiem, zrównoważyć. Bo to się, bo to się wiąże z poprzednim rozkładem, że będziecie musieli, że tak powiem, odbyć jakąś podróż w głąb siebie, nie działać y, impulsywnie, nie, y, nie, zaja- nie zajarać się jakimś nowym pomysłem od razu i od razu go wdrażać w życie. Nie, nie, nie. Tu raczej będzie istotną sprawą, żebyście, y, żebyście zmienili sposób działania. Podsumowaniem tego roku, tej ważnej kwestii będzie to, żebyście po prostu zrobili bilans swój finansowy i troszeczkę żonglowali tym, gdzie możecie zaoszczędzić, bo w środku roku, od maja do, do sierpnia będziecie musieli kogoś poprosić o pomoc. Uzyskacie tą pomoc i koniec roku się szykuje bardzo dobry. Pod warunkiem, że, że zrobicie to w taki sposób. Więc tam było słońce, tam było słońce od, dziewiąt-, od, od, od września do y, grudnia. Więc y, ważny rok dla Was, zdecydowanie. Nie działajcie impulsywnie, nie bójcie się pracy. Um, może trzeba będzie trochę inaczej pracować um, niż do tej pory. Być może będziecie musieli z czegoś zrezygnować, gdzieś zaoszczędzić. Ale jeżeli podejmiecie właściwe kroki, będziecie panować nad uczuciami, nie będziecie działać impulsywnie, będzie, wykażecie się dojrzałością, to jesteście w stanie właśnie zrealizować to słońce na koniec roku. Także drogie strzelce, bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkania. Jeżeli macie pytania, piszcie je w komentarzach lub wyślijcie maila. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym filmie.